No witam. Chodzimy, chodzimy. Jest wieniec. Tam leży. O. Idziemy go sobie pooglądać z bliska. Piesiu już go szuka. W takich bagnach. Myślałem, że ktoś już dawno go znalazł, bo tu niedaleko ambona leży. Ładny cały. Ciemny, a tam widzę utrącił coś. No, zobaczymy. Tu wylądował. Już chwilę leży. Piękny, gruby, ciemny byk z gór. No tam uwalił. Nosek jednak nie jest cały. Obgryzły. Dobra, wyciągnę go z tego bagna. Popatrz, mamy. O kurwa, ciężki. Jestem górski, czarny. Też w bagnie, ale niech coś będzie widać. 3 na dziesiątach, piękne widły. Select, jak marzenie. Piękniusi. No i tak dzisiejsza wyprawa zaliczona. Pozdrawiam wszystkich. Hej.